Dzisiaj wyjeżdżamy z obozu w Mikoszewie i my przed chwilą spakowaliśmy się z kolegami, poszliśmy, zjedliśmy śniadanie i niedługo będziemy wyjeżdżali. Pozdrawiam mamę, tatę i kota Bobasa.
Stegna, stegna, polskie morze.
Z tej strony trener Krystian, to ostatni dzień naszego obozu, czas na wyjazd.
Ulubiona rzecz na obozie?
Dyskoteka. Basen. Gra trenowa Indianie. Gra w Indianów. Buchańca. Park linowy. Na obozie najbardziej mi się podobało wszystko.
Wszystko co dobre szybko się kończy i nasze pierwsze letnie zgrupowanie rekinowe powoli dobiega końca. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim rodzicom za zaufanie, że swoje skarby, pociechy oddaliście w nasze ręce. Chciałem podziękować również wszystkim naszym zawodnikom, którzy świetnie się bawili i na pewno już po obozie korzystają z telefonów, komputerów i oglądają te filmy, także Wam również dziękuję za świetną zabawę, a także naszej rekinowej, fantastycznej kadrze trenerów, a także osób współpracujących, ponieważ uważam, że zrobiliśmy fantastyczną robotę i wszystko się właściwie udało. Zrobiliśmy nawet więcej niż zaplanowaliśmy. Świetna praca na macie, mnóstwo atrakcji, także bardzo serdecznie dziękuję.
Obejrzymy sobie domki.
Cześć dziewczyny.
Dzień dobry.
Pokażecie mi domek?
Tak.
To prowadźcie nas szybko.
Tutaj jest taka ładna łazienka, czysta.
No, fajne, fajne.
Tutaj mieszka ta dziewczynka i inne tam, a tutaj my mieszkamy.
A my już tutaj... A tutaj już jest posprzątane.
A powiedzcie, jak wam się podobają warunki w tych domkach?
O!
Jest bardzo duży. No,
Super jest, nie? Fajne, fajne łazienki są. One są piętrowe.
Jedna śpi na górze, Maja śpi na górze, ja śpię na dole,
a ja śpię na bok. A tam dziewczyny na górze tam.
Tu mamy kuchnię.
Mieszkają.
Czy wam się podoba ten domek?
Tak.
Dużo miejsca?
Tak.
Ulubiony moment na obozie to było wszystko. Mój ulubiony moment to było basen.
Mój ulubiony moment na obozie to była 25.
Nie wiem. Co ci się najbardziej podobało na obozie?
Basen. Plaża. Wszystko.
Park linowy. Kąpanie się na plaży z falami.
Jak się bawiliśmy dzisiaj w Indianów. Mój ulubiony moment na obozie to była chyba impreza i Indiani. Pierwsza imprezka i Indiani. Zajęcia kulinarne. Tutaj.
Pływanie, basen.
Tutaj. Basen. Plaża. Wojsko.
Ulubiony moment na obozie.
Treningi.
Impreza. Basen.
Wszystko.
Najbardziej mi się podobało na obozie basen.
Najbardziej mi się podobało ten trening.
Najbardziej mi się podobały lody.
Mi najbardziej się podobały gry terenowe.
Mi najbardziej się podobała gra Indianie.
Mi najbardziej podobały się oba zajęcia z dietetykiem.
Mi najbardziej się podobała piłka nożna, łuki i nie wiem jeszcze co.
Mi nexty, piłka nożna i wielki dmuchaniec.
Najbardziej mi się podobał basen. Mi też basen.
Basen. Gra w piłkę.
Gra w Indiani.
Indianie.
Basen. Basen. Ślizgawka.
Mi najbardziej się podobało, jak byliśmy nad morzem. A mi najbardziej się podobało, jak poszliśmy sobie na plażę i byliśmy z dietetykiem. Mi się najbardziej podobały dmuchańce.
Moment na obozie?
Boisko. Moim ulubionym momentem było, jest teraz ognisko i Indianie.
Moim ulubionym momentem było, kiedy oglądaliśmy mecz. Najlepsza rzecz na obozie to były Indianie.
Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia na następnym obozie.
Żegnamy Mikoszewo, witamy Łapino.
Kończymy obóz, było super i widzimy się na kolejnym. Do zobaczenia.